Siema. A jak widzicie, mam już Iron Gear. Narzędzia. Byłem po węgiel. Cały iron z poprzedniego odcinka przetopiłem. Została mi tylko jedna sztabka. Nie szkodzi. No, jak już mówiłem, dzisiaj lecimy tutaj. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Tylko sprawdzę, czy mam wszystko, co trzeba. Mam wszystko. Tak, najpierw to zwiedzimy. Później tam zbudujemy nasz dom. Już mam mniej więcej pogląd, jak to ma wyglądać. Ale takiego planu dokładnego nie mam, więc spodziewajcie się faili. Już myślałem, że ta burza, która trwała, będzie trwać bardzo długo. Na szczęście zaraz przed tym, jak zacząłem kręcić, się skończyła. <laughs> Zrobiłem nożyce, żeby pierdzielić wełny te owce na łóżko. O, już łóżko można zrobić. Ładnie tu jest taka równa. A to mi przypomina głowę jakiegoś zwierzaka. Niedźwiedź. To jego ucho? <laughs> Dobra. Później będę patrzył, co to jest. Dobra. Świnie się to można zabić. Można było? Znajdą się świnie. Dobra, wykopię węgla tego. No. Czyli tu jest już ładnie. Teraz myślę, czy zrobić dom drewniany, czy z kamienia. Tu nie mam nic. Dobra. Przelecimy to, co tutaj jest. O, węgiel. Widzę węgiel. O, w pizdu, co to ma być? Ty. Ładnie. Coś tam widziałem? Nie. Wydawało mi się. O kurwa. O, to tak. Myślałem, że to taka dziursko takie. Uff, dobra. Nawet nie zrobiłem sobie stone'a czystego. Dobra, wykopiemy węgiel. Sorry, że na wizji, ale później nie będzie. O ty, Mendo. Chodź tu. Kurwa, będziesz mnie straszyć. No.
Aj, te szkielety. <laughs> Mogą mnie w dupę pocałować teraz. Jedno serduszko na strzałę. To jest nic. Pierwszy raz w życiu chyba tak wcześnie zużyłem pancerz. <laughs> Przyznam się. Zawsze to z pancerza jakoś sobie dawałem radę. Jak pewnie nie jeden z was. Ale hard mnie zmusza do postępowania innego. O, tu coś. Fajnie tu. Coś może sobie kombinuję z tego. Dobra, wracamy. I dokopię tylko węgla. Myślę, że zrobię stop. Albo po prostu może dostaniecie taką klatkę użycie, klatkę stop. Po tym wszystkim pojawię się i będę miał już kamień gotowy do budowy. No bo po co macie patrzeć, jak przetapiam? Czy przetapiam? No, spiekam cobblestone'a. Robię z niego cegłówki. O kurwa! Ja pierdolę! Co mnie normalnie gardło podeszło do serca. Tak, kurwa. Serce do gardła. Uuu. Pierdolony, nawet nie przyszedł do mnie. Tylko ryj pokazał brzydki, wstrętny, brudny i śmierdzący. Gdzie on jest? Uuu. Ja pierdolę. Jest. A i co, szmato? I co? Nie wejdziesz nawet. Nie wejdziesz. No, leżeć. Ja pierdolę. Nigdy tak mnie chyba nie straszyło w tym Minecrafcie. Zawsze tak na lajcie. O, nieźle.
Zazwyczaj te creepery się mnie bały, a nie ja ich. A, to wszystko jasne tutaj. Dobra, może nic tu mi nie wpierdoli się. Noc jest. No to co? Wracamy. Dobra. O, szarżo! Dobra, trzeba szybko wrócić. To się wełna. Mnie nie śledzi. Co to jest? Co to? O kurde. Jaskinia podwodna. He, to już mamy co zwiedzać. Dobra. Zrobimy łóżko. O, akurat 3 deseczki. I chyba ostatnie, jeśli się nie mylę. O, proszę. Jak? Dobra. To widzimy się, jak już będę miał kamień i pójdę, myślę, na dorąbać się drewna i poczekamy na dzień. Albo po prostu się prześpię.